Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Znaleźć sposób na Boga, tak by w końcu nas wysłuchał i zrobił to, o co prosimy. Może powinniśmy się więcej modlić, albo inną modlitwą, albo pościć, albo najpierw uwielbiać, później prosić, albo na odwrót. Na pewno nie raz przeżywaliśmy tego typu próby poradzenia sobie w relacji z Bogiem. Tymczasem nie chodzi o sposób, a o relację z Bogiem, który najbardziej z wszystkich jest naszym Ojcem. Ojcem obecnym przy nas zawsze, kochającym bez ograniczeń, przebaczającym wszystko bez limitu, pragnącym naszego dobra bardziej niż my sami, dającym nam siebie samego, bo przecież jesteśmy Jego dziećmi. Ojcem, którego wola jest tak naprawdę tym, czego chcemy, a królestwo domem, za którym tęsknimy.